Witajcie widzowie, tutaj kolejny odcinek na naszym kanale. I przepraszam, była bardzo duża przerwa od ostatniego filmiku.
Dzień dobry, dzień dobry.
A my dokończamy akcję kukurydza. Mam nadzieję, że dzisiaj to skończymy. Jedziemy sobie teraz na pole. Kto jeszcze nie oglądał, to tutaj jest moje pole i tutaj kosimy teraz kukurydzę. Dobra, tutaj sobie zaparkujemy. I kosimy dalej. A, bo tutaj też zapomniałem, że on pełno. Dobra, przejadę traktorem, będzie szybciej. Jak słyszycie, widzowie, trochę taką małą chrypkę mam. Niestety. Kurde, co ja żem robię? Jest jakiś...
Sąsiad, ja ci pomogę kultywować.
Oj, coś tu się zbagowało.
Sąsiad, ja ci pomogę kultywatorować, ale ty mi tam troszkę...
Sąsiad, ja pieniędzy nie mam.
Tylko widzę. Ty masz 16 tysięcy.
Sąsiad. A to 16 tysięcy ledwo mi wystarcza na życie.
No sąsiad, no weź no.
No nie.
Ja już ci tam wjadę.
Jak chcesz, to możemy jakiś handel zrobić.
Jaki handel.
Nie wiem, jaki byś chciał handel.
A ja kupiłem od ciebie tą ten? Kukurydzę?
Nie, jeszcze nie.
A bo ja ci dam trochę dać.
No to możemy zrobić handel za kukurydzę.
Na ile miałbym ci dać?
No, możesz mi skultywatorować pole, a ja ci dam całą przyczepkę moją.
No dobra.
Wydaje mi się, widzowie, że to jest dobry handel.
Oglądajcie, widzowie, całą tą serię.
Bo tu się będzie działo.
A do końca i zobaczycie, jaka tu będzie farma.
A teraz co mam ci kultywatorować?
No to pole tutaj.
Bo mówiłeś, że to będzie sprzedawał.
Ale to...
Że to pole będzie sprzedawał.
No.
Kultywatorować?
A czekaj, muszę się zastanowić. Widzowie, zachęcam was do subskrypcji i lajkowania. Dajcie like, subskrypcję. Bardzo prosimy. A teraz jadę wysypać kukurydzę sąsiadowi. Gdzie ci to sąsiad wysypać?
No tam pod wiatę sypnij. Tam na początku.
Za chwilę idziemy spać, nie?
No. Oczywiście do twojego domu.
No gdzie indziej.
Albo nie, sąsiad, ja sobie postawię swój dom. A sąsiad sobie może sprzedać. Ja sąsiad mam coś fajnego. Namiot mogę robić, bo kupiłem ostatnio, jak byłem w sklepie.
O, namiot.
No. A nie, dobra, bo go zapomniałem go ten kupić. Kurde.
Ja pierdzielę.
No. Następnym razem.
No okej. Okay. Ci tutaj wysypuję.
Ja jeszcze tam kultywatoruje.
Uuu. Czy żyję? Dobra, żyję. Jakie szczęście. Dobra.
Teraz jedziemy na moje gospodarstwo. I widzowie, zastanawiam się, czy to... Widzowie, jak sprzedam to pole... 70 tysięcy zarobię. I to by się opłacało, widzowie. Miał 86 tysięcy. 86 tysięcy, a taka jakaś obora.
Dobra, sąsiad, zrób tak u siebie.
15. To taka obora. No to i tak mi pieniędzy by nie wystarczyło. Sąsiad, mówiłem, żebyś nie przyjeżdżał po mojej... Ja pierdzielę, mówiłem, żebyś nie przyjeżdżał po moich polach. I po kogoś też nie.
Dobra, sąsiad, sorry.
Sąsiad, ja pierdzielę. Ech. Ja widzowie chyba sprzedam to pole. Tak mi się wydaje. Już spać mi się chce. A ci?
Nie.
To chodźmy już do domu, tylko wysypię to.
Dobra, ja się w ciągniku dzisiaj prześpię.
Znów. I widzowie, chyba z kukurydzy zrezygnuję. O, dobra. To już mi się zlagowało.
Widzowie, pieniędzy tak mało, więc jeden sub to jedna złotówka. Albo jedna subskrypcja to 100 złotych. Albo jeden like.
Skrypcja.
To subskrypcja.
Tak, gdyby chcecie nam pomóc się rozwijać, to dawajcie suby.
A sąsiada już tutaj nie ma kogutów.
No nie.
A jaki sąsiad ma w ogóle kultywator?
Chyba trochę większe od ciebie.
A po co sąsiad tobie te dwa wielkie pola?
No takie jak ty masz.
A czemu sąsiad sobie nie może tego mniejszego pola sprzedać, jak tam wykosi sąsiad? Ja bym już tam wykosił z tamtego i od razu do widzenia polu zrobił.
No kurde. To ładowarkę sobie może sobie sprzedam. Bo ona, a nie raczej, kurde, nie wiem, czy ona będzie mi potrzebna.
Sąsiad nawet przy was.
Ale co?
Nie sprzedawaj jej.
Czemu?
Nie sprzedawaj.
Czemu?
Bo mnie nie stać. Chyba że za 8 koła się dogadamy.
A widzowie, jadę sprzedać belki. Bo najpierw pójdźmy spać.
To szybko sąsiad, bo ja już jestem śpiąc.
Do 7. A jak tam sąsiad?
Dobrze się spało. Ale się wyspałem.
Ach.
O, sąsiad spał chyba.
Wiem.
Nie wiem, sąsiad, mogę ci ten opryskiwaczem przyjechać.
Serio? Byś mógł być taki wdzięczny?
Nie?
Jakbyś mógł, to bym bardzo poprosił.
Dobra. A teraz podjechać czy zaraz? Albo dobra, sąsiad, nieważne.
Jak kultywatorujemy.
Albo... Sąsiad, weź tego bidona z pola.
Mam super.
Kurde, trzeba o 7 wstawać, a nadal ciemno jest tam.
A tak dzisiaj mieliśmy wyjątek, że tak sobie mogliśmy pospać. Bo normalnie już byśmy robili dużo. Byśmy już pół pola zrobili. Bo tak to dostajemy jakoś czwarta, coś takiego.
No. Coś takiego. Gdzie bym belki sprzedać?
Sąsiad, ja nic tu nie widzę. Dobrze, że mam te światło takie. Nawet nie wiem, sąsiad, gdzie jestem widzony, bo jestem swoim Jesusem. Ja sąsiada w ogóle nie widzę. O, jakie światła się świecą. To sąsiad? To sąsiad tymi światłami?
Tak.
A Jesusem czy bidomkiem?
Już susem. Gdzie tam widzowie, gdzie to zielone to jedziemy. No już chyba nie dojedziemy, za chwilę będziemy musieć się żegnać niestety.
No.
No kto jeszcze nas nie słuchał i nie oglądał, no to my tylko będziemy filmiki po 15-minutowe kręcić. No może coś się nam zmieni, ale raczej nie. Choć też piszcie w komentarzach, czy chcecie 15-minutowe, czy trochę dłuższe. No, żegnajcie widzowie. Na razie, pa!